Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Majster, zapraszam was do obejrzenia kolejnego vloga na moim kanale. A dzisiaj, słuchajcie, długo obiecywany giveaway, wiem, film miałem dodać się tydzień temu, ale jakoś tak wyszło po prostu, że nagrywam go właśnie teraz. Słuchajcie, dzisiaj mamy 21 czerwca i w tym momencie ogłaszam, słuchajcie, konkurs na skiny, tak jak obiecywałem i słuchajcie, będzie miejsc kilka i będą jakby dwa giveaway, zaraz wam wytłumaczę, jak to wszystko będzie wyglądać. Na początku giveaway dla YouTube'a. Oczywiście wszystkie giveawaye będą tworzone na Gleam.io. Dobra, słuchajcie, na YouTube'a przewidziałem nagrody typu AWP Phobos, zaraz wam powiem, jaki stan AWP Phobos, zewnętrzne lekkie użycie z naklejkami Mouse Sports Kolonia 2015, także myślę, że to skin jakiś taki fajny. Aha, właśnie, bo to taki trochę bieda giveaway, ale chciałem, żeby było kilka skinów, fajnych skinów, żeby kilka osób mogło wygrać, bo oczywiście mogłem skina kupić, dajmy na to tam za 7-8 euro, ale wygrałaby tylko jedna osoba spośród 500, więc tak trochę średnio. Dobra, także powracając, AWP Phobos będzie za miejsce pierwsze, tak jak powiedziałem, stan lekkie zużycie oraz Tek Avalanche, czyli Lawina. On jest po testach, bo mam jednego po testach, a dwa mam po testach bojowych. I myślę, że tutaj mam tego z dwoma naklejkami, fart moim skillem i good luck. Także i on jest oczywiście po testach bojowych, chyba to powiedziałem przed chwilą. Także te dwa skiny będą do wygrania na YouTubie. I teraz tak, będzie wszystko na Gleam.io i teraz macie tak, za zadanie, oczywiście zasubskrybować, bo to jest jakby główne zadanie, które musicie zrobić. I za to dostajecie jakby na start 5 punktów, z tego co się tutaj nie mylę. Tak jest, 5 punktów i macie po prostu jakby 5 ticketów i nic więcej nie musicie robić. Ale jeśli chcecie zdobyć tych punktów więcej, żebyście oczywiście te procenty na wygranie mieli większe, możecie oczywiście nie, bo tutaj mamy oczywiście zadanie odwiedzić stronę vmajster na Facebooku. Słuchajcie, no to możecie odwiedzić, polajkować i wtedy dodaję wam się, poczekajcie, 1 albo 2 punkty. Za to jeszcze nie wiem, jak to tutaj wykombinuję. W każdym razie dostajecie punkty za to. Za follow oczywiście na Twitchu też dostajecie punkty. Oczywiście mnie, jak zafollowujecie na Twitchu, też dostajecie punkty, 2. I zrobię takie coś, że możecie odwiedzać moją stronę jakby co 24 godziny, za to dostajecie 1 punkt, tak? Czyli codziennie możecie wchodzić na moją stronę internetową i dostajecie plus 1 punkcik, tak? Że tak sobie nabijacie te tikety i tak to będzie wyglądać, jeśli chodzi oczywiście o YouTube'a. Co jeszcze nie powiedziałem na samym początku, co powinienem wspomnieć, oczywiście musicie mieć subskrypcje publiczne i to jest definitywnie. Tylko jeśli chodzi właśnie o giveawaya na YouTube, tylko macie mieć subskrypcje publiczne, jeśli chodzi właśnie o YouTube'a, bo to będę sprawdzał i jeśli nie będzie subskrypcji, nie, i będą subskrypcje prywatne, to nawet się nie kontaktuję z taką osobą, którą po prostu wylosowałem, tylko po prostu losuję dalej. No chyba że będą to tacy ludzie, którzy już Dajmy na to, ich pamiętam i wiem, że oni mnie oglądają od bardzo długiego czasu, także no to będzie wszystko oczywiście, to się wszystko oczywiście zobaczy, ale tak jak mówię, to jeśli będzie to jakaś osoba nowa, której nie kojarzę kompletnie i będzie miała subskrypcje prywatne, losuję po prostu dalej. I to jeśli chodzi o na giveaway na YouTube'a, oczywiście postaram się robić z live'a, później zrobię zapis z live'a i udostępnię to na Facebooku i na YouTubie oczywiście wyniki z tego giveawaya na YouTube. A co jeśli, a mam jeszcze, słuchajcie, skiny na drugiego giveawaya, który zrobię na Facebooku i tam będzie do wygrania zaś USP Cyrex po testach bojowych, bardzo fajny USP, bardzo fajnie mi się nim grało. I Tek, i nie Tek, tylko P250 Franklin, prosto z fabryki, także myślę, że bardzo, bardzo też fajny, fajny skin do P250. Grałem oczywiście obydwoma skinami, najfajniejsze skiny myślę, że w tym giveawayu, jeśli jak dla mnie, bo mi się po prostu najbardziej podobają. I to są zaś kolejne dwa skiny, które rozdam na Facebooku. I co trzeba będzie zrobić właśnie, jeśli będzie giveaway na Facebooku? Też będzie to oczywiście zrobione przez Glemio, jakby osobny konkurs. Jeśli braliście udział na YouTubie, możecie też wziąć udział na Facebooku. W każdym razie, co to będzie, jak to będzie wyglądało, jeśli to będzie ten giveaway na Facebooka. Też na Glemio i będziecie musieli oczywiście polubić fanpage, bo tu będzie Visit vmajster on Facebook, macie polubić to i macie mieć oczywiście tego polubienia na publicznym i to jest jakby podstawa, żebym mógł was jakoś później wylosować, bo to jest najważniejsze. Jeśli nie będziecie mieli polubień na publicznym, no to niestety lecę dalej. I tak samo subskrypcja daje wam 2 punkty w tym momencie, follow oczywiście też 2 punkty albo jeden, nie wiem, jak to jeszcze zrobię. I oczywiście co 24 godziny też będziecie mogli odwiedzać moją stronę, żeby sobie też ponabijać te punkty oczywiście. No, oczywiście za samo polubienie tego fanpage'a jest za 5 punktów, możecie zrobić tylko to i może was w sumie ten program wylosuje. Także chyba tyle na tego vloga. Zaraz numeracja. A, i jeszcze subskrybentów miałem oczywiście Maciek Oficjal Presley, Stół z powyłamywanymi nogami, Mateusz Jochimiak, Rysiu, Polski CS, Kacpiru, Hirex, Mainz, Munermi, Hubert Borkowski, Vlog, Pan Grzelu, Nati 96, Shakurin, Mateusz Sodu, The Nothing More, ktoś anonimowy jak Okoń, Kacper Szydłowski, Bebecjusz, Ola Ola, Pieseł Dominik Boruta, X Picobello, Błażej Stępień, Jarosław Pasa, Jarząbkowski, Machinium Games, NXR, Stachu Jones Gaming, Patryk PL 720, Angelika. <laughs> O kurde, słuchajcie, tak trochę więcej mi na pocztę przyszło tych powiadomień o subskrybentach, ale dobrze, fajnie. Dziękuję za subskrypcję, przeczytałem teraz wszystkie, mam <laughs> jakby czyste sumienie. Jeśli chcecie zostać oczywiście wyczytanym, to proszę o subskrypcję po prostu. A tego niku, który nie przeczytałem, to no, nasienie Jezusa, no to chyba nie, to aż chyba zablokuję. No, tak nieładnie. Tak się nie robi przede wszystkim.
No. Także zostawcie subskrypcję, weźcie udział w konkursie, zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmikiem i najważniejszy komentarz, bo chcę to sobie rozbudować, żeby mi statystyki po prostu poszły w górę. Także nawet napiszcie byle co. No, także lecę, dzięki. No i życzę, kurczę, wygranej każdemu z was. Cześć.